Znamy już pary ćwierćfinałów Ligi Konferencji. I mamy tam dwie polskie drużyny, czyli Jagiellonię Białystok oraz Legię Warszawa. Jeżeli ktoś jeszcze parę lat temu powiedział mi, że będziemy mieć dwie polskie drużyny w europejskich pucharach i to jeszcze w ćwierćfinale, to odpowiedziałbym w taki właśnie sposób.
Laluna, co ty pier...
Ale jeżeli stało się to już faktem, to w dzisiejszym odcinku musimy przesymulować ćwierćfinały, półfinały oraz finał i zobaczyć, czy jakaś polska drużyna według F C dwadzieścia pięć wygra oczywiście Ligę Konferencji i oby tak było. Więc co, no przechodzimy do pierwszego meczu. Tutaj jest y, Djurgårdens J F kontra Rapid Wiedeń. Zobaczymy, kto wygra tutaj ten dwumecz. No pewnie tak samo jak i mnie średnio was interesują te mecze, no ale mniejsza z tym, trzeba zobaczyć. Rapid Wiedeń wygrywa w pierwszym meczu, Jansson, Jansson oraz Humet z bramkami, prawie taki Hummels. A jeżeli ogólnie takie odcinki Ci się podobają, to zostaw łapkę w górę, subskrypcję, jakiś fajny komentarz oraz w komentarzu napisz, jakie będą według Ciebie wyniki meczu Jagiellonii oraz Legii Warszawa, kto będzie najbliżej, dostanie jakąś fajną nagrodę. No ale my już teraz przechodzimy do rewanżu w, tw-, w twym meczu. Co ja w ogóle gadam? Nie mam zielonego pojęcia. No i zobaczymy, kto tutaj awansuje jako pierwszy do półfinału. Po do, nie po dogrywce, po dwumeczu Rapid Wiedeń w półfinale. No i on może zmierzyć się albo z Realem Betis, albo z Jagiellonią Białystok. No i zaraz przekonamy się, kto na nich trafi, ale jeszcze przed tym musimy jeszcze wejść do meczu innego. Przed nami teraz Fiorentina kontra F C Lugano. Generalnie F C Lugano tutaj nie powinno być, ale drużyna ze Słowacji albo ze Słowenii, która awansowała, po prostu w grze i nie ma, więc musimy wziąć drużynę, która w-, przegrała w teorii z nimi, no ale tutaj będą grać normalnie w tym ćwierćfinale, więc co no, w pierwszym meczu Fiorentina wygrywa trzy do jednego, Beltran, Moise Kean, Beltran oraz Bottani z golami. No i drużyna z Włoch, Fiorentina chyba często daleko zachodzi w tych meczach, jeżeli chodzi o Ligę Konferencji, no bo też tam pamiętam chyba w finale grali z West Hamem dwa lata temu, więc no nie idzie im na pewno źle. No i kolejny mecz, tutaj remis dwa do dwóch, no ale Fiorentina także dalej przechodzi, Bottani, Beltran, Moise Kean, Steffen, więc chcąc nie chcąc Fiorentina i tak tutaj widzimy dalej przechodzi. No a teraz przed nami już creme de la creme, czyli mecze drużyny z Polski. No i zaczynamy od meczu, gdzie w teorii mamy najmniejsze szanse, czyli Chelsea kontra Legia Warszawa. No jednak Chelsea zasłużony klub, jeden z najlepszych klubów ostatnich lat, może nie, ale jeżeli chodzi o markę samą w sobie, to Chelsea jest na pewno. No i pierwszy mecz Legia kontra Chelsea i w pierwszym meczu mamy dwa do dwóch, Nkunku, Marc Gual, Luquinhas oraz Gusto z bramkami, więc na Stamford Bridge Legia Warszawa remisuje z Chelsea. No i przed nami już tak naprawdę rewanż o wejście do półfinału, gdzie Legia no ma jakieś szanse na pewno, więc tego nie można zobaczyć tak po prostu jak przed chwilą. Symuluj mecz, no i musimy zacząć tutaj wszystko z nadzieją, że oczywiście drużyna z Warszawy mecz wygra, więc zaczynamy, no i trzymamy kciuki, bo półfinał to już jest tak naprawdę coś niesamowitego, a co jeżeli dopiero to będzie jeszcze finał i tak dalej, i tak dalej, no jeżeli wygra jakaś polska drużyna na czarno Chelsea, na biało Legia, no tutaj na pewno będą ciężary, no ale trzeba liczyć się z tym, że No, w końcu trzeba. W końcu trzeba wejść do tego finału. Widzimy tutaj Chelsea mocno atakuje od samego początku. Mamy dwunastą minutę meczu, a widzimy, Chelsea nie daje za wygraną cały czas, więc teraz w końcu Legia przy piłce i liczymy na jakąś bramkę. No cud się musi wydarzyć. Chociaż wiemy, że Chelsea też no nie, w tej, nie jest w tej szczytowej formie, co była, nie wiem, jeszcze z trzynaście lat temu, jak wygrywali Ligę Mistrzów. Chociaż Ligę Mistrzów wtedy wygrali cztery lata temu, no ale tam jak jeszcze grał Drogba, Fernando Torres, Lampard, John Terry, David Luiz, no Petr Cech, no świetne nazwiska w tej, tej były. To jest oczywiście Kovačević na bramce, nie Kasper Tobiasz, no bo tak zostało w grze, więc taki jest tutaj. No na razie remis cały czas, więc każdy ma jeszcze szansę tutaj dalej wyjść, ale Chelsea widzimy w polu karnym broni Kovačević, ale jeszcze jest dobitka i wychodzą legioniści yy, czysto i cało z tej sytuacji, więc zaraz koniec pierwszej połowy. Na razie no, nikt jeszcze nie awansuje, cały czas wynik remisowy, co uważam, że i tak jest sporą niespodzianką, ale jeżeli teraz Chelsea strzeli, broni Kovačević, coś niesamowitego. I no co no, musi się udać wyjść z tej pierwszej połowy niepokonanym. Chyba że teraz Cole Palmer to jest chyba przy piłce. Broni znowu Kovačević. Zobaczmy sobie tej oceny, o ile można. Oceny Kovačević siedem siedem, no świetnie broni bramkarz Legii Warszawa. No były bramkarz także Rakowa, ale tutaj no widzimy, bardzo ciężko jest wyjść. I statystyki, no trzydzieści cztery procent posiadania, zero strzałów. No więc niestety, ale my teraz wierzymy, że druga połowa będzie należała do Legii. Oni zaczynają strzelić jak najszybciej gola, zamurować całą obronę. No i może właśnie wtedy uda się legionistom awansować do półfinału Ligi Konferencji. No widzimy, teraz atakują. Muszą też oddać pierwszy strzał w tym meczu, no bo to jest potrzebne. Tutaj widzą, ho-, widzimy, holują tą piłkę blisko, blisko. Pierwszy strzał w tym meczu dla Legii Warszawa, ale mimo to cały czas nie ma gola. No jeżeli ktoś powie mi, że w prawdziwym życiu też przez pierwszy mecz i do sześćdziesiątej minuty drugiej połowy rewanżu cały czas będzie remis, to nie uwierzę w to. No ale też trzeba wierzyć w to, że no tutaj nie stracimy zaraz gola, no bo jednak Chelsea na papierze jest o wiele lepszą drużyną, no tutaj same nazwisko i mają więcej bramkarzy niż żadna inna drużyna. Myślałem, że jest gol, ale jest to rzut rożny, więc no nie możemy stracić z rożnego i wychodzimy z kontratakiem, tylko żeby ten kontratak wypalił w ogóle. Nie, wycofanie piłki, więc taka trochę cały czas polska myśl szkoleniowa tutaj, nie było żadnych strzałów, ale może to wyjdzie na plus, może teraz stworzymy lepszą sytuację bramkową i przerzucenie piłki na drugie skrzydło, ale jest teraz w kontrze, jest Chelsea w kontrze, niestety odbieramy piłkę, widzimy. Jest jakaś prośba o zmianę, no ale to nie teraz, dziewięć minut do końca meczu. No czy będzie tutaj dogrywka, to ciężko stwierdzić, niestety straciliśmy chyba naszą sytuację tutaj bramkową. No cały czas dwa strzały na bramkę oddane, posiadanie piłki także już porówno, więc no widzimy, że druga połowa meczu na korzyść Legii tutaj na pewno bardziej jest i oby tylko nie stracić gola w ostatniej akcji tego meczu. Minuta doliczona, ale ta ostatnia minuta będzie przeznaczona dla Chelsea. Nie, koniec, koniec meczu, dwumeczu i teraz będzie dogrywka z tego co rozumiem. Dokładnie, gramy teraz dogrywkę, więc Legia gra w dogrywce z Chelsea. No tego nam wszystkim życzę, bo wygląda to naprawdę no jak coś nierealistycznego po prostu. Ale no widzimy, Chelsea teraz może znowu mocno atakować.
I czy im to wypali? To się zaraz wszystko okaże. Wchodzą tutaj w pole karne. Broni Kovačević. Kovačević, man of the match tego meczu dla Legii na pewno. Tutaj piłka wychodzi. No i co? No cztery minuty jeszcze do końca pierwszej połowy. Zobaczymy, jak to się dalej potoczy, no ale na ten moment no cały czas remis. Nikt nie może strzelić gola. Legia stawia tutaj, widzimy jasne warunki gry, ale jeszcze jest kontra. No nie, nie ma kontry. Widzimy, tutaj są jakieś zmiany, no ale teraz ostatnie piętnaście minut, czy tam dwadzieścia regulaminowego czasu gry, piętnaście. Nie regulamin, <laughs> dogrywki, Boże, już za mocno nie wiem co gadam, ale widzimy tutaj Chelsea no zdecydowanie bardziej napiera i oby to się tylko nie skończyło golem. Jest strzał, ale jest też Kovačević na bramce, odbieramy piłkę i lecimy z kontrą. Lecimy z kontrą i nie ma co mówić nawet, że nie. Legia blisko jak nigdy. No wrzuty karne będą tutaj decydowały chyba, kto dalej przejdzie. Dwie minuty do końca, oby tylko Legia teraz nie stracić gola, broni Kovačević. No i co? Rzuty karne dajemy dalej, nie wiem, czy będziemy musieli je grać. Nie, mamy też w symulacji, więc pierwszy rzut karny i Legia trafia. Guals trafia karnego. Nkunku kontra Kovačević, także Nkunku trafia karnego, jeden do jednego. Chodyna, czy Chodyna nie trafia rzutu karnego, czy przez, przez Chodynę Legia odpadnie z Ligi Mistrzów, trafia Jadon Sancho. Vinagre, on także nie trafia. To już jest chyba koniec. To jest koniec dla Legii chyba już w Lidze Konferencji. Nie trafia Enzo Fernandez, teraz Bartosz Kapustka także nie trafia. Więc teraz no oni koniec. Niestety koniec, Chelsea trafia i po rzutach karnych odpadamy. Trzech legionistów jest trafia karnego, Kapustka, Vinagre oraz Chodyna, więc fatalne rzuty karne dla Legii Warszawa. No niestety, no Legii nie zobaczymy dalej. Chelsea przechodzi, no a i tak postawili się świetnie, że można być na spokojnie po takiej symulacji dumnym z Legii, więc no co, no nic więcej tutaj chyba nie powiem, no i przechodzimy do meczu Jagiellonii, no i oby chociaż tam jedna drużyna awansowała do tego półfinału. No i co, no Jagiellonia kontra Real Betis, jak Legia wygrała z Realem Betis już w tej edycji Ligi Mistrzów, z Ligi Konferencji, jak tutaj znowu remis dwa do dwóch, Imaz kontra Vitor Roque, Lo Celso oraz Imaz. No więc tutaj też nas czeka teraz mocny mecz, tylko tutaj graliśmy przy Łazienkowskiej dla Legii w drugim meczu, tutaj będzie mecz na wyjeździe, więc teraz przekonamy się, czy no Jagiellonii uda się wejść do tego wielkiego półfinału. Na żółto Jagiellonia, na biało Real Betis. No Jagiellonia musi zrobić to, czego Legia nie dała rady, no chociaż cały czas mi szkoda, te rzuty karne były naprawdę, widzimy z tego co fatalne wykonane przez legionistów, chociaż zapowiadało się naprawdę dobrze. dziewięćdziesiąt dziewięć to jest nie Pululu, to jest dziesiątka, więc no też trzeba wierzyć w zawodnika z Angolii, z tego co dobrze pamiętam, więc oby on stał się tutaj naszym najlepszym zawodnikiem. No i co, przejdźmy sobie do ocen, czy do statystyk. Może lepiej do statystyk. Widzimy na razie no więcej posiadania piłki ma Jagiellonia. To wszystko się będzie tutaj dynamicznie pewnie zmieniało. No w Realu Betis gra kilku ciekawych zawodników.
Między innymi Isco, więc no to też nie jest byle jaki zawodnik oczywiście. No ale wierzymy cały czas, że Jagiellonia wejdzie jednak do tego półfinału i będziemy mieli godnego reprezentanta w półfinale. Broni tutaj bramkarz Jagiellonii, no i wychodzimy z kontratakiem. No Chelsea jest na pewno wiele lepszą drużyną niż Real Betis, to trzeba sobie także powiedzieć. Ale no co, no finał będzie we Wrocławiu tego meczu. Niestety na razie już nie będzie na pewno to polski finał dwóch polskich drużyn. I teraz Real Betis broni bramkarz Jagiellonii Białystok, więc widzimy, że duch Kowace-, Kowacewicza z poprzedniej symulacji w nim na pewno jest. No i teraz wychodzimy z kolejnym kontratakiem. Może tutaj się jakaś bramka pojawi. No niestety nie, no wiemy, no w meczu Legia kontra yy, Chelsea no nie było żadnej bramki w tym ostatnim meczu. W pierwszym było też dwa do dwóch, więc bliźniacza sytuacja. Zobaczymy, czy tutaj także będą rzuty karne. No nie, nie ma tutaj gola. Na razie no Jagiellonia także bez strzału, więc to my tutaj nie będziemy zamulać, tylko przechodzimy dalej. Real Betis w polu karnym będą oddawać strzał, ale no jest odebrany on przez y, obronę Jagiellonii, ale znowu piłka wraca w pole karne Jagiellonii Białystok. Znowu Real Betis atakuje. Ma już więcej procent posiadania piłki od Jagiellonii, więc to też ciekawe. No na razie bez żadnego strzału celnego w tym meczu przez sześć, przez prawie godzinę gry. Gdzie jest w ogóle bramkarz Jagiellonii? I jeden do zera, nie, rzut rożny, broni bramkarz Realu Betis. Czy będzie w dogranie w pole karne? Jest, broni bramkarz Realu Betis, więc widzimy, Jagiellonia teraz mocno przycisnęła drużynę z yy, Hiszpanii. No i kolejny kontratak, tylko by się nie zakończył on golem, ani strzałem na bramkę najlepiej. Niestety nie. Niecelny strzał, pierwsza okazja Realu Betis. No i co, no Jagiellonia musi iść za ciosem. Ostatnie te dwa, dwie akcje były naprawdę znakomite, więc teraz trzeba strzelić tą bramkę, która nas doprowadzi do półfinału. W półfinale nie ma aż tak mocnych drużyn. Znaczy nie wiem, czy tutaj nie będą grali z Chelsea, akurat tego nie pamiętam, ale zaraz na pewno sprawdzimy. No ale mniejsza z tym, no jeszcze nikt tutaj nie awansuje, także jest teraz strzał, Real Betis nie trafia. Więc kolejna tutaj no dominacja tym razem Betisu w tym polu karnym, no ale musi teraz Jagiellonia zrobić tą jedną kontrę, która zmieni wszystko. Pululu strzeli świetnego gola i takim oto trafem awansujemy. No jest tutaj rozegranie. Trzeba szukać Pululu w polu karnym. Jest Pululu jeden do zera! Pululu, Pululu, Pululu! jeden do zera wygrywa Jagiellonia i jeżeli nie stracą teraz bramki, to Jagiellonia Białystok jest w półfinale Ligi Konferencji. No ta minuta musi jak najszybciej minąć, Betis nie może strzelić i mamy to Jagiellonia w półfinale Ligi Mistrzów. Jezu, Ligi Mistrzów, no nawet Lidze Mistrzów, a to jest Liga Konferencji, Pululu bohaterem Polski, Białegostoku i wszystkich widzów chyba teraz przed ekranami, więc co, no przechodzimy do półfinału, zobaczymy, kto tam z kim gra, no i widzimy się już zaraz w tych półfinałach. No i czas na pierwszy półfinał w tym odcinku, Jagiellonia Białystok kontra Fiorentina. No i zaraz się przekonamy, czy Jagiellonia zagra w finale europejskich pucharów. W pierwszym meczu cztery do dwóch Moise Kean, Beltran, oj, oj, oj. Czyżby to oznaczało, że tutaj się skończy? No półfinał to i tak już jest wielkie osiągnięcie, no ale chwila prawdy, czy Będzie tutaj wielki finał. No da się to pewnie odrobić, ale no zobaczymy, czy Jagiellonia będzie w stanie. trzy do zera u siebie, Albert, Gosens, Beltran. No i niestety, no, siedem bramek straconych w dwóch meczów, Fiorentina okazała się silniejsza od Realu Betis. No i Fiorentina zagra z Chelsea w finale prawdopodobnie, więc widzimy się już zaraz w tym meczu finałowym. No i co, no może nie, po, nie potrzebnie mówiłem hop, może Chelsea tej W C nie będzie grała w finale, tylko Rapid Wiedeń, zobaczymy to zaraz. W pierwszym meczu dwa do trzech wygrywa Chelsea, Grgić, Sancho, Cetkowicz, Nkunku, Nkunku. Więc to zobaczymy, kto zagra z Fiorentiną. No, humory pewnie już gorsze niż przed chwilą, nie oszukujmy się. No i teraz Rapid Wiedeń kontra Chelsea. Czy odrobią tą stratę jednej bramki, Chelsea nie zagra w finale? Remis pięć do czterech, no niestety bramki tej zabrakło do dogrywki. No i Chelsea w finale z Fiorentiną. Nikt by się tego spodziewał po tym meczu. No ale co, no zaraz widzimy się w finale, no i zobaczymy, czy Włochy, czy Anglia górą w tym meczu. No i wielki finał, Chelsea kontra Fiorentina. Ale to się zrymowało, szczerze powiem. Piękny rym, no ale dobra, no chwila prawdy. Chelsea czy Fiorentina wygrają Ligę Konferencji? Fiorentina rozbija cztery do zera Chelsea. Gosens, Albert, Gosens, Beltran, Colwill z czerwoną kartką, więc to widzimy, mimo wszystko Fiorentina wygrywa, więc Jagiellonia można powiedzieć, że odpadła z yy, finalistą i zwycięzcą Ligi Konferencji, więc co, no ja wam oczywiście bardzo dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, no i słyszymy się w kolejnych odcinkach na kanale, do usłyszenia i cześć!